To trochę prostuje sytuację. Już tylko na dwie Cordoby, bo trzecia czeka na mechanika.
Odpierdalać akcje z tobą na piasku, wypuszczać latawce. DJ robi przejście, cały parkiet leci pod czerwoną
10 tysięcy w portfelu, w pięciogwiazdowym hotelu.
Co mówicie?
Pan.
Co mówiliście?
Nagrywał i nie przypierdolił.
Łapię ten brud tu na ostrość. W sensie nie daje to nic.
Żeby internet wyłączyć, roaming.
Lawa.
Chyba za płasko jest.
Ale już morze jest. Jest dobrze. Sergiusz, nie machaj, bo fokus spierdala.
Very nice.
Very nice. Woda. Możemy pływać. Opa.
Znaczy, kurwa, kapcie palą.
Łódki. Ja bym lepsze zrobił. Palmy. Las Palmas.
Jaka zajebista plaża w ogóle.
To jest 13.
Jakie czyściutkie morze.
Nie to co Bałtyk.
Nie te glony. Wygląda jak Floryda.
Teczkę zarzucić Kacper.
Na pewno byś
Gibraltar.
Chyba. Tak wygląda. Sergiusz, czemu opóźniłeś wyjazd o parę godzin?
Ja opóźniłem wyjazd?
Środka jest
Nie kojarzę.
No.
Nie no, ktoś zaspał, ale nie wiem kto.
wymeldowanie.
No. Ta sama osoba, co spała 9 godzin wcześniejszego dnia.
Nie.
No, dłużej. <laughs>
Znowu łupak?
Co kurwa ja?
Wymuś! Rura.
Need for Speed. Nie, to nie było Cordoba. To jest Need for Speed dopiero. Ja tędy jechałem. To dobrze.
Zamknijcie może, kurwa, dudni jak sam skurwys. Ale słodka latarnia morska.
Europa Point. Wii I Cordoba Point.
Chodźcie tam.
Dance Travel tutaj przejeżdża. Same stare dziadki.
Whopper.
Jezu, jak miło widzieć. No aran platy i po prostu powietrze i wciąg.
Ja miałem cel. O kurwa, przy...
Tu się rozbili.
Taki główny...
Sikorski Władysław.
Kowolowe ciekawostki. Zginął w katastrofie lotniczej oto gdzieś tutaj, na Gibraltarze. Był ważnym człowiekiem, był tym premierem chyba Rzeczypospolitej podczas II wojny światowej.
Premier i naczelny wódz Polski sił zbrojnych na uchodźstwie.
No właśnie.
Nie, żebym to wiedział, tylko tak tam napisali.
Tam pisze.
Gdzie?
Znawca przez duże F.
Faktycznie.
Fajnie, nie? Żałujcie, że nie pojechaliście.
Zajebiście.
Jedyne 4 dni bycia non-stop spoconym, zmęczonym, głodnym i niewyspanym.
W skrócie opłaca się.
Opłaca się w chuj. Potem jeszcze tylko za paliwo zapłacić? Wkurwi się, że ktoś zajebał nam ten kapek na hak? <laughs> Za 3 złote? Popsuć Kordobę?
Zamrozić dwa koła.
Zgubić nocleg? W sensie nie dostać go, bo Airbnb ma to w dupie. Pozbyć się pieniędzy ze stacji, bo zablokują na czas nieokreślony. I jesteśmy. Aha, no i hektolitry oleju.
Ale było warto.
Chyba tak, chyba tak.
Puffin. Black Tern.
A czemu? Ja tego nie rozumiem. To Tarifa jest bardziej na południe.
Przepraszam.
Płynie kupa. Tam gdzieś. Tam jest działo na Polskę wycelowane. 100%. Taki kurwa ładny gołąb. Gołąb! Siema.
Widzi nas.
Nic nie powiesz? Rozjadę cię.
Młody, kurwa, spierdalaj!
No go, go, no kurwa.
Okay, we go!
Sprzęgło przejarane? Nie, co ty.
Co to sprzęgło?
No nie, no nie całuj mnie.
Italia, mapa z CS-a.
Przecież to jest żart jakiś. Pamiętacie Turyn?
O kurwa!
Jezusie, give way.
Jezus Maria!
Milky Way tu zaraz będzie. Jezu!
Jezus Maria!
Gdzie tu?
Lewo.
Ja pierdolę. Kurwa!
Jeszcze tak ciasno, ty, to na pewno nie jest dla skuterów tylko. Dziecko, cię rozjadę. Trzepali nas na granicy, szukali marihuany. Nie znaleźli.
Chłopak. Pokaż kurwa power. Jest pompa. Poka pompę.
Co mam pokazać?
Pompa. No.
Morsy i morświny. Plażing zakończony.
Na kolację na plan był ryż z kurczakiem.
Dużo więcej produktów białkowych tu jest. Jak się już przez Niemcy przejedzie. Nie ma kas automatycznych. Turbo Monstera. Dobra.
No dzisiaj test wina białego znowu. Sponsorem jest Adam W. Pozdrawiamy serdecznie. I cena to 2,69. Obkręcane. Jeszcze takiego nie było.
Te spojrzenie.
Ma dziwną paletę ma. Jest niby słodziutkie, ale później się w mocną kwaskowość przemienia.
A na początku wlatuje Spirol. I smakuje jak barmańska.
No.
No.
Nie no, całkiem spoko.
Ma alkohol w sobie.
Darmowe.
Wczoraj było lepsze jeszcze, tak. To co wczoraj kupiłem.
Jak nie pasuje, to oddawaj.
Ja wypiję chętnie.
No to nie moje.
No to moje.
Ja w ogóle nie wiem, czy to jest wytrawne, czy nie. Nie wiem.
Ale jaką mam pytę. Będę wam śmierdział w aucie.
Yeah!
Gdzie ty tam na tą ścianę patrzysz? Jakaś fabryka jest.
Fabryka Seatu.
Ale na takim slumsie jesteśmy teraz. O, ładnie Gibraltar widać. Tam jeździliśmy po wąskich uliczkach. Tu.
60 stopni.
Sergiusz, czujesz kamyki w jajach?
Czuję kamyki w jajach.
Czuję.
Nie nagrywaj moim telefonem, kurwa, ty, chuju. Swoim se nagrywaj, ja nie potrzebuję. Jak to oglądasz, Martyna, ja nie nagrywałem i tego nie wspieram.
Ty, tu już jest taka zaawansowana łódka, a nie z papieru. Jak tam silnik? Trzyma się. No to trzeba...
Ej, mieliśmy muzykę tu pobrać.
No to dzisiaj pobierzemy.
Jak wrócimy do tego, nie? Do noclegu.
Dokładnie. Jak codziennie pobieramy od 5 dni.
I nie na rondzie co to takiego?
Ale brzydka w ogóle, jak obklejona.
Ale Apruja działa jak w Polsce.
Wieśniacko. Tam jest Passerati ogólnie.
Włoskie.
Włoskie. Ale bestie, ale bestie. Ach, ale bestie, bestie. Ale bestie. Sergiusz?
No.
Ile razy dzisiaj przyjebałeś hakiem?
Co najmniej raz.
A tak na oko?
Tak na oko, oczy mam dwa, to co najmniej dwa. Jedno na lewe, drugie na prawe.
Chłopak, powiedz, ile razy było.
Dużo, nas tu jest czterech, każdy ma dwoje oczu, no to przynajmniej 8.
No, <laughs> to już prędzej, że z 8.
Pak, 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 pak.
Sergiusz, co pisało na znaku?
Banditas travestitas.
Transvestitas.
Transvestitas.
Czyli są transwestyci jacy? Gejowi bandyci są na drodze. Bailando, bailando.
To amigos, adios.
Niedźwiedzie są w Hiszpanii. Ej! Ej! Niedźwiedzie.
A tam pały stały.
Kowboje! Cowboys, heli! Cowboy! Bestia!
P, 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 niedźwiedzie. Tu, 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 tu. Misie, misie. No nie raz jakoś spędziłem noc. Kwiatki, jakie ładne kwiatki. Piękne kwiaty dla naszych pięknych dziewczyn. Pozdrawiamy gorąco. To są krowy, no. Szkoda, że nie było małp, ale mamy za to krowy.
Małpa kosztowała 20 euro.
Małpa kosztowała, nie euro, małpa kosztowała 20 funtów, chłopie.
No.
Na osobę.
Wiecie, dlaczego Sergiusz tu jest? Bo to jest jego woda. Mój debil.
Mój debil.
Ekstra mało, to głupi jesteś.
<laughs> O kurwa.
Patrzcie, piwo po 40 centów.
Ale tu jest ten aha.
39.
Co, bierzemy takie coś?
Takiego skurwiela.
Ile on ma?
4. Carleza Sin alkohol słaby.
I to jest co?
Sin 0,8 amperaż. A tu masz 6,8 amperaż.
Kurwa, dobra, to chcę.
Ale będzie bomba.
Dbamy o nawodnienie.
Nocleg. O. I tam jest rafa kolorowa.
Opa!
Koralowa.
Jaka?
Jaka?
Koralowa.
Piwna. Rafa piwna.
Piwna, Rafa piwna.
No coś źle powiedziałem.
Rafa piwna.
Pozatykasz.
Mogłoby się wydawać, że to jest woda. Otóż się mylicie. To jest woda.
Oce.
<laughs> Patrzcie, jak kopie. Aż się czerwony zrobił. Woda z plastiku.
Jest kurwa kranowa z kibla.
Ale smakuje jak woda.
Tak, smakuje jak woda.